Witamy serdecznie. Seweryn, mamy przyjemność pierwszy raz porozmawiać, chociaż od prawie pół roku już jesteś w kadrze, pomagasz chłopakom. Jak to się stało, że się zjawiłeś tutaj, że jesteś w kadrze męż kobiet?
Witam serdecznie. Tak naprawdę wszystko zaczęło się od mojej zawodniczki Patrycji Borys i od kwalifikacji do Igrzysk Olimpijskich do Paryża. Mieliśmy już okazję spotkać się kilka razy na obozach w Zakopanem i nie tylko na turnieju w Dobroczynie. No i mieliśmy też dłuższy kemp w Turcji, w Trabzon, gdzie tak naprawdę nawiązaliśmy już taką dłuższą, większą relację. No i tak ta przygoda się powolutku zaczęła.
Krótko mówiąc, troszkę tak wtopiłeś się w team, załapałeś ten rytm kadrowy, jeżeli no już przyjeżdżałeś, wiedziałeś, widziałeś, o co chodzi, spodobało ci się to, wiedziałeś, że to jest to, że tutaj się może spełnić w jakiś sposób, pomóc kadrze?
Zdecydowanie, to tak stopniowo wszystko naturalnie wychodziło. Dotychczas do lutego tego roku przez cztery lata byłem trenerem w kadrze narodowej w Polskim Związku Kickboxingu. I w lutym właśnie dostałem propozycję od Tomka z zapytaniem, czy nie chciałbym dołączyć do sztabu pod kątem już Igrzysk Olimpijskich w Los Angeles, więc długo się nie zastanawiałem i, i przyjąłem tą propozycję. Zważywszy na to, że też mi bardzo przypadli do gustu trenerzy Tomasz i, i Kamil, z którymi też no, czuję taką nić porozumienia, mamy podobne poczucie humoru, więc ta współpraca też przebiega naturalnie, swobodnie i bardzo dobrze się dogadujemy.
No tak, ja jeszcze wrócę na chwilę do twojego klubu, bo ty w swoim klubie też masz zawodników z kickboxingu, prawda?
Zgadza się. Sam zaczynałem jako dwunastolatek od boksu w Hetmanie Białystok, ale później moje losy potoczyły się troszeczkę inaczej i zacząłem przygodę z kickboxingiem i tak naprawdę wywodzę się z kickboxingu, ale też mamy sekcję bokserską, która się prężnie rozwija. Mamy młodzież, dorosłych, także jesteśmy na dobrej drodze, żeby ten też białostocki boks z czasem wyciągnąć na prostą.
To wy tak trochę z Czarkiem Rzepnickim macie po drodze.
Zgadza się, znam się z Czarkiem. Czarek też współpracuje z...
Coś tam z tym kickboxingiem działał kiedyś.
Tak jest, działał, działał. Znamy się z Czarkiem. Czarek pracuje z trenerem Kochanowskim. Mieliśmy okazję się spotkać ostatnio na Suzuki, nawet na Pucharze Świata w Warszawie, więc mamy podobną drogę.
A tutaj na tym zgrupowaniu, co dokładnie robicie, co ty dokładnie robisz, jakie masz zadania, jak to wygląda?
Tak naprawdę moje zadanie to współpraca z dwójkami. Też tak z Tomaszem sobie usiedliśmy, porozmawialiśmy, że będę bardzo mocno współpracował z, z drugim zespołem, ale przede wszystkim pomagam tutaj, asystuję razem z Kamilem Goińskim, dużo tarczuję. Mam też dobry kontakt z dziewczynami, z którymi też mi to współpraca się dobrze układa.
Wspierasz, jesteś takim też dobrym duchem, tak jak powiedziałeś, macie tu dobrą atmosferę, za każdym razem to potra przed nawet takimi trudnymi startami, jaki jest przed wami na Mistrzostwach Świata, jest zawsze ok.
Inaczej, Mamy bardzo dobry kontakt z dziewczynami. Staramy się do nich podchodzić tak naprawdę jak do swojej rodziny. Jeżeli są jakieś problemy, to też staramy się jak najszybciej rozwiązywać. Dziewczyny, z tego co zauważyłem, też bez problemu potrafią do nas podejść, porozmawiać, zapytać o różne rzeczy, więc też ten kontakt jest zdecydowanie ułatwiony.
W związku z tym, że przed wami te Mistrzostwa Świata, jest jakieś większe napięcie właśnie w kadrze? Czujesz y, y, troszkę takie emocje już przed tym wylotem do Anglii?
Powiem szczerze, że nie. Nawet gdy byliśmy ostatnio właśnie z Kamilem Golińskim w Kazachstanie, tam akurat był drugi zespół, też była Aneta Regielska i Wiktoria Rogalińska, ale widzę, że podejście w drużynie jest bardzo dobre. Mam tu na myśli ten spokój, nie ma ciśnienia, nie ma żadnej presji i też wydaje mi się, że dziewczyny też nie czują właśnie tego obciążenia psychicznego i tej presji, o której wcześniej wspomniałem, więc robimy po prostu swoje i to wszystko też naturalnie wychodzi.
Życzę powodzenia w takim razie.
Dzięki serdecznie.